Skanowałem ten rój os.
Ja myślałem, że ciebie coś rozwaliło teraz, nie?
Nie, <laughs> ja ten rój os zeskanowałem. <laughs> Jak on tu leży, kuźwa. <laughs>
Chyba to tu może być trochę. A tam jest wyjście. Dobra.
No, u mnie jeszcze nie, tak więc no ja mogę wygrać.
Ja tam będę jak coś.
<laughs> Sandał, nie, nie tam dół!
Ej, co jest, co jest?
Kurde, sandał chyba spadł.
Nie, kurde. Nie, sandał.
Coś ty zrobił? <laughs>
On teraz tonie. On tonie teraz.
O nie. <laughs> Uciekaj wartko. O kurde, balans!
O kurda, ty.
Kuźwa, jaca wywaliło. <laughs> Co to się stało z tą pogodą?
Dobra, pomódlmy się za niego.
<laughs> Ciup się za mnie modlił, ty.
Jezus Maria, prąd był.
O kurde, widzę go. Aha! Uciekaj. O kuźwa!
Oj, oj, oj.
O, za nami, za nami, za nami.
Dobra, tu jest Coilhead. Patrzcie na niego.
Ja chciałem uciekać, ale
Jednocześnie pod nogi.
Jezus Maria, ty, bydle je. Czekaj.
Jak będziecie słyszeć takie duże tupanie... O, uwaga! Tu jest, tam jest turret.
O kurde, turet! O kurde, balans! Nie!
A kurde!
Kurde!
<laughs> No nie, zabiło Jaca. No nie.
Tak.
Mama wszystkich zabiło!
Ja nie wiedziałem, że to tam jest.
Uciekaj stąd!
O, witaj. O, witaj. Nie, nie dam ci tego, to jest moje. Nie, zostaw mnie!
Co?
Dobra, masz. Masz już, zostaw mnie. Nie! Zostaw mnie, oddałem ci już. Spokojnie. Już ci oddałem.
A tu chyba jeszcze nie. I tu jakieś fajne pomieszczenie.
Tak, tu jest pająk u góry, patrz.
Kurde, w backroomsach wylądowałem.
To jest Bracken Room, nie idź tam. Tutaj mamy pająka, panowie.
Nef Crutcher data sent to terminal.
No to jest ten pająk właśnie. Tylko uwaga, bo tutaj jest... O shit.
A tyś tam jest.
Kurde, nic nie widzę przez te lampy.
No. Cii. Dobra, idziemy stąd, co?
Tam jest pająk, nie idźcie tam. Nie idźcie tam, bo tam jest pająk.
O kurde, widzę go! Aha!
Na łeb, ja ci nie będę w stanie uratować. Dobra, weźmy jego ciało. Weźmiemy jego ciało, żeby nie dostać kary.
<laughs> Jak to śmiesznie wygląda. Nie, ja stąd uciekam.
Wiem. A co? <laughs>